Ho, ho, ho! Dzień dobry! Mikołaj do was przyszedł, małe skurwysyny! Ciężka droga mnie czekała tutaj z Laponii. Dwa razy się renifery zepsuły, yy, dlatego opóźnienie. Wczoraj miały być Mikołajki. O, co swoją drogą z jedną elficą w łóżku wylądowałem, ale dlatego, dlatego wczoraj nie było. Były, były opóźnienia. Mikołaj nie mógł przyjechać sam tutaj saniami. Yy, musiała go elfica tutaj podwieźć, gdyż Mikołaj już lekko jest nietrzeźwy. Mikołaj już jest sobota, Mikołaj już za, na sanie nie wsiada i nie prowadzi reniferów. Wszystkie listy zostały przeczytane, listów było około pięć tysięcy, zostały wybrane sto. Drogi Szymołaju, drogi, nie wiem czy święty Szymołaju, w tym roku byłem bardzo grzecznym chłopcem. Nikogo nie biłem, nie kradłem, chociaż były <laughs> możliwości. Mama mówi, że jestem złoty chłopak. Ostatnio oglądając twój stream na Kiku, dwa razy wyłączyli, wyłączył mi się P C z przegrzania. Oczywiście ominęła mnie twoja duża wygrana na Tosi, a nie mam siana na upgrade kompa. Czas to zmienić. Nowe chłodzenie powinno załatwić sprawę. Napisałem nawet wierszyk, co by ci się japa uśmiechnęła. Gdy zmęczony wracasz z pracy, gdy masz dość tej marnej płacy, rejestracja na owadzie da ci dużo hajsu, bracie. Wpłacisz siano, kręcisz sloty i nie musisz mieć roboty. Kurwa, plus jeden. Po tygodniu ciężkiej gierki będzie zakwas prawej ręki. Dzwoni budzik, stream szympansa, na Bitcoiny jest dziś szansa. Najpierw dorki, potem Tosia, już się stać na kawior z łososia. <laughs> Pozdrawiam, tu pan Bieniek. Bieniek. Gratulacje, panie Bieńku. Jeszcze zobaczmy, co tutaj wybrałeś za chłodzenie. Takie chłodzenie. Be Quiet Dark Rock Pro pięć. Za osiemdziesiąt sześć euro. Kupione! Nie wiem, co to za wiadomość.
Drogi Szymołaju, piszę do ciebie ten nietypowy list, ponieważ w tym roku mam inną listę życzeń. W zeszłym roku otrzymałem pod choinkę seks robota. To było moje najdroższe i największe marzenie, oczywiście zaraz po automacie do slotów. Jednak rzeczy materialne przestały mnie cieszyć i doszedłem do wniosku, że nic mi nie przyniesie takiego szczęścia, jakie mogłaby mi przynieść brudna rumuńska prostytutka sto euro na godzinę. Nie chcę być chciwy i nie proszę o ekskluzywną panią do towarzystwa za trzysta euro.
<laughs> Nie chcę być chciwy. Jeszcze raz.
Szczęście, jakie mogłaby mi przynieść brudna rumuńska prostytutka sto euro na godzinę. Nie chcę być chciwy i nie proszę o ekskluzywną panią do towarzystwa za trzysta euro. Taka za sto wystarczająco zaspokoi moje potrzeby seksualne i będę chodził zadowolony aż do kolejnych świąt. Mam nadzieję, że przeczytasz mój list i pozwolisz mi spełnić marzenie, jakim jest kurwy wypierdolenie.
Winner.
Całuję w czółko, twój Sebastian.